No witam. Dobry. Taki popularny ostatnio stał się taki temat, co zrobić, jak ci brak siły do życia. Co wtedy zrobić? Jak się odnaleźć w takim czymś? No i okazuje się, że jest to bardzo trudne. Że nie każdy potrafi sobie poradzić z odnalezieniem tej siły. Wielu ludzi po prostu tak po ludzku nie daje rady. I co wtedy? Wtedy, słuchajcie, zapominają, żeby w ostatniej chwili pomodlić się. Kiedy już brak tej siły tak całkowicie, wtedy właśnie pomodlić się. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego zmienić nie mogę, odwagi, abym zmieniał to, co zmienić jestem w stanie, i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Żebyście, <laughs> nie życzę wam, żebyście próbowali, ale jeśli już tak się zdarzy, to pamiętajcie o tej modlitwie. Jest to modlitwa od pogody ducha z programu 12 kroków. Pozdrawiam. Cześć.